Kiedyś, żeby zbadać jakość naszego snu, musieliśmy położyć się do szpitala. A dziś? Można zbadać jakość snu takim oto urządzeniem w warunkach domowych. Zakładam tutaj ten miernik na dłoń, no tak jak zegarek. O. Tutaj muszę zerwać folię i włożyć palec wskazujący do środka, czyli będziemy badać puls w czasie snu. A tu mam taką oto sondę, którą przyklejam do tchawicy. No i co? No i już mogę iść spać.
Zaczynamy całonocny eksperyment. Przez siedem godzin nasze kamery podglądają prowadzącą. Gdy wstaje rano, mimo sporej ilości snu, nie wygląda na wypoczętą.
No nie wiem, czy się wyspałam, ale odpowiedź zna to urządzenie.
Aby to wyjaśnić, Kasia spotyka się z doktorem Tomaszem Szafarowskim, somnologiem, czyli specjalistą od badania snu.
Wykonaliśmy analizę pani snu. Proszę zauważyć, że jeżeli sen jest przerywany przez różne czynniki, na przykład bezdechy senne, sen nie wchodzi w odpowiednią fazę snu, to znaczy kończy się na fazie snu lekkiego, nie osiągamy snu głębokiego.
Czyli możemy się położyć do łóżka, spędzić tam dziesięć godzin i wstać kompletnie niewyspani.
Dokładnie, czyli nasz sen jest nieprawidłowy, jego struktura jest nieprawidłowa, nie mamy odpowiednich faz snu.
A jeśli nie ma tych faz głębokiego snu, to do czego to może doprowadzić?
Może to prowadzić do wielu negatywnych konsekwencji, od takich drobnostek jak niewyspanie nad ranem, niewyspanie w ciągu dnia, do poważnych konsekwencji jak zaśnięcie za kierownicą w ciągu dnia lub wieczorem.
No i jeśli mamy takie problemy, powinniśmy zgłosić się do lekarza od snu.
A co może nam pomóc w dobrym śnie? Oto kilka porad. Po pierwsze, wieczorem należy zjeść lekki posiłek. Ciężkie i tłuste jedzenie nie pozwala zasnąć. Warto też pamiętać, że mózg intensywnie pracuje przez cały dzień i musi mieć czas na reset. Dlatego na dwie godziny przed snem warto nie myśleć o pracy czy problemach, tylko zrelaksować się, obejrzeć lekki film lub poczytać coś miłego.